No nie wiem. Nie łammy przepisów ruchu drogowego.
Czy cię pojebało?
Poszedł? Ja pierdolę. Ja pierdolę. Było, było, nie?
Wyleciał.
Jak wyleciał?
Wyleciał z trasy.
Pierdolisz.
No.
Poszedł? Nie.
Wyleciał z trasy!
Przecież tu nie nawrócimy. Tam nawrócisz. Kawałek dalej, jedź. No, nic nie rób, trzeba zobaczyć. Tam nawrócisz. Tam nawrócisz.
Kurwa.
Ale jesteś nerwowy ty. Nie, nie nawrócisz, bo jest za wysoko. To stań, bo jeszcze nie, tu na asfalcie stań z boku, ale nie za mocno, bo nos jeszcze majtnie. Jeszcze kawałek zjedź, kawałek jeszcze. Stój, stój, tu, stój. Stój nie za daleko, bo nos majtnie.
Wyleciał do rowu.